Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Buczek z kanału Buczomania, a w tym filmie przedstawię wam drugą część zapomnianych kreskówek. Zapraszam do oglądania. Chowder jest to kreskówka, która była emitowana na Cartoon Network. Opowiada ona o chłopcu, który uczy się gotowania pod okiem Mangdala w mieście Marcepanowo. Jednak nie wychodzi mu to z tego względu, że jest bardzo łakomy. Była to kreskówka, która często stawiała na humor i dzięki temu osiągnęła taki sukces. Szkoda, że już nie jest emitowana. Xiaolin Pojedynek Mistrzów. Kreskówka, która opowiada o dzieciach szkolących się w klasztorze Shaolin. Głównym wątkiem fabularnym jest walka dobra ze złem. Była to kreskówka, która potrafiła wciągnąć fabułą i jak najbardziej miło ją wspominam. Generator Rex. Kreskówka, która opowiada o dziewiętnastoletnim Rexie, który walczy ze złem. Jakoś często nie, nie oglądałem, ale jak już leciała, to była bardzo wciągającą kreskówką. Jedną z umiejętności Rexa jest powiększenie swoich pięści lub wysunięcie z pleców plecaka odrzutowego. Kreskówka naprawdę na plus i żałuję, że nie oglądałem jej zbyt często. Dom dla zmyślonych przyjaciół pani Foster. Serial opowiada o zmyślonych przyjaciołach, którzy mieszkają w domu opieki tytułowej pani Foster. W prowadzeniu domu pomaga jej młodsza wnuczka Franka. Była to kreskówka z bardzo fajną, charakterystyczną muzyczką i humorem. Naprawdę bardzo miło ją wspominam. Dobra, to już koniec na dziś. Dajcie znać w komentarzach, co sądzicie o tych kreskówkach. Zostawcie subskrypcję, łapkę w górę pod filmem, a ja się z wami żegnam. Do następnego materiału. Cześć!